Wszystko się zgadza, oczywiście ustawiliśmy się tutaj z tyłu za sceną, gdzie gorące przygotowania i właśnie grupa Karambol. Dziewczęta, przedstawcie mi się tak na szybko.
Martyna.
Dominika.
Agata.
Jula.
Dominika.
Maja.
Monika.
Pola. Madzia.
Nikola. Gabrysia.
O, proszę. Grupa w pełni gotowa do tego, żeby za chwilę wejść na scenę. Porwaliśmy je na chwilę do naszego mikrofonu. Karambol obchodzi swoje 25-lecie, ale mamy Karambol, mały Karambol i mini Karambol, czyli trzy grupy wiekowe. Czy wy zaczynałyście od samego początku, od tej najniższej grupy wiekowej?
Tak, część z nas zaczynała od najmłodszych lat. Na przykład my tu we trójkę tańczymy od 13 lat. Mamy najstarszą Monikę, no teraz tutaj nie ma, ale ona już jest, napisała maturę w tym roku i już ona tańczy chyba najdłużej.
I dalej jeszcze jest w Karambolu i tańczy z wami.
Tak.
Jak to się zaczęło, powiedzcie mi, zamiłowanie do tańca, do muzyki? Śmiało, śmiało. Od czego się zaczęło? Skąd w ogóle pasja taneczna? Ale śmiało, dziewczyny, no, jest okazja, żeby się pochwalić. Obchodzicie 25 lat, to kawał czasu, prawda? Jak się zaczęło przygoda taneczna w twoim przypadku?
U mnie na przykład było tak, że od młodszych lat też coś tam tańczyłam i niektóre, na przykład jak patrzyłam na moją przyjaciółkę, jak tańczyła, to też faktycznie tak pomyślałam i zapytałam się, a może też bym tak poszła zatańczyć.
Ile lat już?
No teraz 2.
Teraz 2. Słuchajcie, czy wasza instruktorka, wasza opiekunka, która od 25 lat prowadzi, nie słyszy nas, więc możecie śmiało powiedzieć, jest bardzo wymagająca, duży wycisk daje wam na próbach?
Trochę.
<laughs> Tylko trochę?
Trochę bardzo.
Trochę bardzo. Jak często się spotykacie i czy udaje się spotkać w pełnym gronie, żeby poćwiczyć, a potem się zaprezentować?
No, mamy zajęcia 2 razy w tygodniu. Spotykamy się raczej w większej grupie, chyba że no komuś coś wypada i nie może. No i przygotowujemy się przez cały rok, żeby potem się zaprezentować jak najlepiej.
Czy pani Jagoda pozwala też na wasze pomysły, czy jak ma już swój pomysł na układ choreograficzny, to niewiele da się tam zmienić?
Znaczy pani nam pozwala normalnie, jak nam się coś spodoba, to po prostu dodajemy to do układu i jest fajnie.
A kto wybiera muzykę, do której tańczycie? Wy też macie wpływ na muzykę?
Tutaj no zazwyczaj jest tak, że po prostu jak mamy jakiś pomysł co do muzyki, to po prostu prezentujemy pani i jak się spodoba, to po prostu wybieramy ją. Więc tutaj każda miała ostatnio jakąś propozycję, ale w sensie do tamtego tańca i wybraliśmy najlepszą. I
No oczywiście, że najlepszą. Bardziej lubicie próby, czy jednak występy? Macie jeszcze tremę przed występami, czy to już jest jednak duże doświadczenie, co? No śmiało, nie uciekajcie, dziewczyny.
Czy mamy tremę? Wydaje mi się, że mamy, bo jednak każdy występ się wiąże jednak z pokazaniem się publicznie, więc jest ten stres. Ale wydaje mi się, że Z wiekiem jest coraz mniejszy.
Jest duże doświadczenie, przepróbowaliśmy, wiemy od czego, co mamy zrobić. Trudno jest synchronizować to wszystko, zerkacie na siebie, czy potem robicie to już niemalże mechanicznie, żeby właśnie cała grupa zaprezentowała się no, w synchronizowanym programie. Podczas 25-lecia waszego święta, to było chyba 1 czerwca, no fantastyczny układ, gdzie grały ze sobą dwa żywioły, ogień i woda.
No to my właśnie na swojej sali mamy lustra, przez co jakby widzimy i robimy wszystko powoli na liczenie, przez co jesteśmy synchronizowani, a poprzedni układ to właśnie już ma 2 lata i prezentowaliśmy go wszędzie praktycznie. <laughs> I właśnie to był taki taniec z wachlarzami i pierwszy raz mieliśmy wachlarze, a wcześniej w starszej grupie mieliśmy jeszcze skrzydła takie.
No proszę. Tak więc mnóstwo pomysłów, dużo treningów, czasami pot i łzy, ale potem występy. Czy występ przed własną publicznością na chojnowskiej scenie to też już rutyna, czy trochę stresu?
No też nieraz mi się wydaje, że jest nieraz stres, to jest wiadome, to jest normalne.
Tak więc cóż, dziewczyny w pełni gotowe do występu przed własną publicznością. 25 lat karambolu. Serdecznie gratulujemy Wam tego jubileuszu. No i cóż, i życzymy samych udanych występów i reprezentowania Chojnowa na wielu festiwalach tanecznych. Przypomnę, że rozmawialiśmy z najstarszą chyba grupą, tak, czyli Karambol, bo mamy jeszcze mały karambol i mini karambol, a wszystkie dziewczęta fantastycznie roztańczone. Mocno sfeminizowany ten wasz karambol. Macie jakichś chłopaków, którzy też tańczą?
Kiedyś był taki nasz kolega, ale teraz już nie tańczy, wybrał piłkę nożną.
No proszę, no czasami tak bywa. Tak więc cóż, jeżeli chcecie zobaczyć karambol na scenie, to zapraszamy oczywiście serdecznie i gorąco. Słońce już wychodzi. Zapraszamy do Chojnowa na Święto Miasta.